Witam Cię serdecznie na kolejnym naszym nagraniu. Nazywam się Małgorzata Wójcik. Pewnie zaintrygował Cię tytuł Myślenie plus działanie to proste równanie, czyli efekt. I tak rzeczywiście jest. Efekt jest rezultatem myślenia połączonego z działaniem. Samo myślenie nic Ci nie da. To, że będziesz myślał dobrze, to, że będziesz afirmował dobrze, że będziesz miał marzenia, że będziesz miał wizję swojego sukcesu. Bez działania nic nie zrobisz. I w moim przypadku miałam bardzo duże pragnienie, miałam bardzo duże marzenie mieć swoją stronę internetową, o której oczywiście nie miałam kompletnie zielonego pojęcia, jak to zrobić. I to marzenie pozostawało w mojej głowie, w mojej wizji. Natomiast nie wiedziałam, w którą stronę się ruszyć, kogo prosić o pomoc, więc przeglądałam różne maile i w ten sposób właśnie trafiłam na Michała. Wcześniej trafiłam jeszcze na innego człowieka, do którego zadzwoniłam, który też zajmował się zakładaniem i pomaganiem strony internetowej. Natomiast ta rozmowa nasza trwała 5 minut. W ogóle nie mogliśmy się porozumieć, więc odłożyłam słuchawkę i tak w pierwszej chwili pomyślałam sobie, no to oczywiście chyba ta strona internetowa i to, żebym w ten sposób działała, nie jest dla mnie. Taka była moja pierwsza myśl. Po chwili znowu sobie pomyślałam, no przecież po jednym telefonie nie można rezygnować z dalszych swoich działań. Nie udało się raz, to uda się może za drugim, trzecim razem, więc spróbowałam wykonać następny telefon i następną osobą był właśnie Michał. Poprosiłam go o rozmowę i zaczęliśmy rozmawiać. Przedstawiłam mu, jaką mam wiedzę, co bym chciała mieć, a Michał to od sprawy technicznej powiedział, że widzi to w następującym planie. No i pierwsze, co to mi zaproponował, że mogę na przykład nagrać wideo, więc powiedziałam, że czemu nie. I później od tego się zaczęło. Trzeba próbować. Raz się nie uda, to nie szkodzi. Trzeba spróbować drugi raz. No i w ten sposób ta nasza współpraca dalej trwa i bardzo się cieszę. W ogóle bym się nie spodziewała, że ta moja strona internetowa, to moje marzenie spełni się właśnie w ten sposób, spełni się właśnie poprzez to, że będę przeglądać właśnie maile. Do tej pory to robiłam różne ogłoszenia w gazecie, czy czytałam te ogłoszenia, czy pytałam po znajomych, kto zakłada strony internetowe. Oczywiście wszystko kończyło się fiaskiem, a tutaj zupełnie, zupełnie z innej strony przyszła ta pomoc i teraz już obecnie współpraca.
z której jestem bardzo zadowolona. I bądź właśnie uważny w swoim życiu. Jeżeli coś chcesz, jeżeli czegoś bardzo pragniesz, masz tą wizję, to bądź uważny, co się dzieje w Twoim życiu. Bo ta pomoc i to rozwiązanie przychodzi w zupełnie nieoczekiwanych momentach i w zupełnie nieoczekiwanych okolicznościach. Bo dzieje się to tak, że to nasze pragnienie, jeżeli wzbudzisz to pragnienie w sobie posiadania tego swojego marzenia, czy tego swojego celu, to ta siła sprawcza jest tak silna, że ona przyciągnie do ciebie odpowiednie okoliczności i odpowiednie sytuacje w twoim życiu. Tylko nie zawsze jest tak, że tą drogą, którą my chcemy, tylko zupełnie, zupełnie inną. Dlatego też należy być uważnym, należy być obserwatorem swojego życia. To tak jak też miałam pomysł z wprowadzeniem kuponów do swoich sklepów, kuponów rabatowych dla klientów. Był pomysł, poszłam, nie zastanawiałam się, poszłam od razu do drukarni, wydrukowałam i wpuściłam w życie, wpuściłam w obieg do klientów. I wyszło. I wyszło. Nie miałam takich, nie zastanawiałam się, czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie, czy to się przyjmie, czy to się komuś spodoba. Po prostu pomysł, działanie, efekt. Tak to idzie, tą drogą to idzie. Więc, a jeżeli ci raz nie wyjdzie, jeżeli coś się nie uda, tak jak w moim przypadku, pierwsza rozmowa telefoniczna, w ogóle jakbyśmy rozmawiali w ogóle o różnych rzeczach, w ogóle się nam nie kleiła, no to trzeba było odejść, zakończyć tą rozmowę. To nie znaczy, że następna rozmowa, następny człowiek ci nie pomoże. Więc w tej sytuacji wykonałam telefon właśnie do Michała i efekt był. I tak jest z każdym twoim marzeniem, tak jest z każdym twoim działaniem. To tak jak dziecko, które uczy się chodzić, upadnie raz, to nie mówi, że on już więcej nie chce, bo on cię nie nauczy chodzić. Upadnie drugi raz, upadnie trzeci raz, ale za czwartym, piątym to już zrobi 5 kroków, zrobi 6 kroków, 10, a później już zacznie chodzić. I tak samo jest w naszym życiu, tak samo jest z naszym działaniem. Krok po kroku robimy, próbujemy. Jeżeli tu nam nie wyjdzie w jednej dziedzinie czy z jedną osobą, to próbujemy dzwonić do następnej, próbujemy rozmawiać z inną osobą. Zawsze będzie rozwiązanie. Zawsze się znajdzie osoba, jeżeli tak bardzo pragniesz mieć to swoje marzenie, zawsze się znajdzie taka osoba, która ci pomoże, która stanie na twojej drodze, a czasami może być łącznikiem do tego, żeby przyciągnąć do ciebie właśnie ten sukces, to wymarzone pragnienie poprzez inną osobę. Dlatego Dlatego bądź uważny, co się dzieje w swoim życiu, a przede wszystkim zacznij działać, działać, działać i jeszcze raz działać w swoim życiu. Masz plan, masz wizję, zrób pierwszy krok. Nie uda się, zrób drugi krok, zrób trzeci, na pewno się uda, aż do skutku. No bo taka jest kolejność, to nie może być inaczej. Jeżeli pozostaniesz przy samym myśleniu, nigdy do niczego nie dojdziesz, bo samo myślenie nic ci nie da. Może cię naprowadzić, a działanie to jest właśnie efekt twojego myślenia. Czyli pamiętaj, to jest bardzo proste równanie. Myślenie plus działanie równa się efekt. Pozdrawiam serdecznie i życzę Ci dużo, dużo działania w Twoim życiu. Małgorzata Wójcik.